Zależy Ci na powtarzalnej produkcji wiązek kablowych? W tej kwestii wybór komponentów też ma znaczenie. GMG to producent końcówek nieizolowanych, który stawia na powtarzalność produkcyjną, byś i Ty mógł ją uzyskać na swojej produkcji. Dlatego ostatnia końcówka GMG jest zawsze identyczna jak ta pierwsza. Widoczne na każdej końcówce paski zmniejszają stopień zużycia aplikatora. W przypadku wersji na taśmie końcówki przewijane papierem nie zahaczają o siebie przy rozwijaniu. Oto produkty, jakie znajdziesz w ofercie GMG. Nasuwki stalowo-niklowane, końcówki oczkowe antywibracyjne, końcówki zwykłe oczkowe, końcówki typu nasuwka krótka i nasuwka długa, końcówki widełkowe, kazetki zwykłe, kazetki typu TKL z obchwytem na izolacji, kazetki modułowe, nasuwka 6.3 z zaczepem do obudowy, końcówki Mate and Lock typu wtyk, końcówki Mate and Lock typu gniazdo, końcówki Mini Mate and Lock typu wtyk, końcówki Mini Mate and Lock typu gniazdo, końcówki proste Long Insertions, nasuwki bezpieczeństwa typu Safety i najpopularniejsze przewijane papierem końcówki w wersji mosiądz i pocynowanej oraz również najpopularniejsze końcówki kątowe typu H. Końcówki GMG to jakość potwierdzona certyfikatami, m.in. UL. Jeszcze większym dowodem ich jakości jest niski wskaźnik reklamacji. Już teraz zapytaj o ofertę oficjalnego dystrybutora GMG w Polsce, Wire Solutions. Napisz lub zadzwoń.